Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o emocjach i o uczuciach. Będzie to bardzo ważny temat, ponieważ jeżeli zrozumiecie, jak działają emocje, a jak działają uczucia, to zrozumiecie bardzo wiele problemów z waszego osobistego życia, ale też zrozumiecie problemy, które dotyczą osób z waszego bliskiego otoczenia. Bo rozumienie emocji i uczuć jest bardzo ważne. Jest to taki klucz do spełnionego i satysfakcjonującego życia, a więc dziś wspólnie zastanowimy się, jak zrozumieć to, co my tak naprawdę czujemy. Czym są emocje, a czym są uczucia? Jak to rozróżniać i jak wykorzystać to w swoim codziennym życiu, bo to będzie taka wiedza praktyczna. Wiedza, która jest potrzebna bardzo wielu moim klientom, którzy zgłaszają się na konsultacje indywidualne, bo powiem Wam szczerze, że problem i taki dramat życiowy wielu osób zaczyna się w momencie, kiedy te osoby zaczynają sobie wmawiać, że ich życie jest poza ich kontrolą, że oni tak naprawdę są popychani do pewnych zachowań, do pewnych słów, do pewnych myśli przez swoje własne emocje i uważają, że nie mają żadnej kontroli nad tymi emocjami. I wtedy pojawiają się wszystkie impulsywne działania, słowa, które później te osoby chciałyby cofnąć, zachowania, które te osoby wiedzą, że są negatywne, a jednak z jakiegoś powodu do tych zachowań dopuszczają. I takie zachowania jak zdrady, jak uzależnienia, jak hazard, jak złe życiowe wybory często są zrzucane na to, że kierowaliśmy się emocjami. A po tym materiale będziecie wiedzieć, że co innego emocje, co innego uczucia i jak nad tym wszystkim zapanować, żeby mieć satysfakcjonujące życie, życie na miarę swoich możliwości i życie względem swoich wartości w zgodzie ze sobą, które daje wam przestrzeń do tego, żeby się rozwijać. Bo chciałbym wam powiedzieć wyraźnie, jeżeli macie problemy z tym, że kierują wami emocje, że nie macie poczucia kontroli nad tymi emocjami, to kiedy zrozumiecie, jak nad tym zapanować, kiedy zrozumiecie, czym są uczucia i że są dla nas, ludzi, takim specyficznym zjawiskiem, to będziecie wyraźnie widzieli, dlaczego pewne problemy pojawiły się w waszym życiu albo w życiu osób, które są dla was bliskie. I każda osoba, która ma problemy z kontrolowaniem swoich emocji, ma wrażenie, że właśnie to te emocje o niej decydują. Te osoby działają impulsywnie i przede wszystkim nie mogą same sobie zaufać. I dla wielu tych osób wydaje się, że nic na to nie mogą poradzić. A to nieprawda i ja w tym dzisiejszym materiale wam to udowodnię. A co więcej, pokażę wam, jak zapanować nad tą sytuacją, kiedy odczuwacie różne rzeczy, kiedy pojawiają się różne emocje, Ale na bazie tych emocji możecie wybrać, jakie uczucia chcecie odczuwać i w ten sposób możecie później zapanować nad swoimi emocjami. A więc jeżeli wydaje Wam to się ciekawe, to musimy zacząć na początku od tego rozróżnienia. Czym są emocje, a czym są tak naprawdę uczucia? Bo emocje i uczucia to nie jest to samo. I zacznijmy od emocji. Coś, co często dla nas jest kluczowe, najważniejsze, co mylimy z uczuciami. A więc zacznijmy od emocji, bo emocje mają zazwyczaj taki krótkotrwały charakter i są automatyczne. Nasze emocje pojawiają się w taki sposób instynktowny, a więc można powiedzieć, że to jest nasza taka reakcja cielesna. Są to po prostu różne procesy neurofizjologiczne i są one często krótkotrwałe, ale bardzo intensywne. Dlatego mówimy o tych skokach emocjonalnych, o tym, że działamy pod wpływem swoich emocji w sposób bardzo, ale to bardzo impulsywny. I te automatyczne i impulsywne emocje pojawiają się zazwyczaj w odpowiedzi na jakiś bodziec. I ten bodziec może być zewnętrzny, może być to widok dużego psa albo osoby, którą kochasz lub której bardzo nie lubisz, która na ciebie źle wpływa. To będą te bodźce zewnętrzne, ale mogą być też bodźce w twojej głowie, czyli twoje wspomnienia, twoje wyobrażenia. To również powoduje, że pojawia się jakaś reakcja fizjologiczna, czyli reakcja w twoim organizmie. Pojawiają się spocone dłonie, pojawia się szybsze bicie serca, pojawia się ścisk w brzuchu. Ogólnie ta cielesna reakcja jest zawsze związana z reakcją emocjonalną. I twoje ciało trochę podpowiada ci, jaką ty emocję w tym momencie czujesz. Może być to strach, może być to rozbawienie, smutek, złość, poczucie ulgi, takiego rozładowania emocjonalnego, albo pewna forma zaskoczenia. Różne emocje pojawiają się w naszym ciele. I zdecydowana większość naszych emocji pojawia się w taki automatyczny sposób w naszym ciele, a my musimy te sygnały w jakiś sposób zinterpretować. I tu pojawi się później cała przestrzeń do tych naszych uczuć, które są interpretacją naszych emocji. Natomiast same nasze emocje są związane właśnie z tą reakcją naszego ciała i jest to reakcja często zupełnie niezależna od naszej woli, bo emocje są zbyt szybkie, żebyś ty mógł, czy żebyś ty mogła je zatrzymać, bo po prostu jeżeli widzisz ukochaną osobę, to automatycznie w twoim ciele pojawia się radość i tak samo jest w sytuacji, kiedy widzisz osobę, która ciągle wywołuje w tobie jakieś poczucie winy, no to czujesz całe spięcie tego swojego ciała na widok tej osoby. A więc ta reakcja emocjonalna dzieje się zbyt szybko, żeby można było ją zatrzymać. I oczywiście pamiętajcie również, że emocja może się pojawić bez fizycznego kontaktu z tym bodźcem. A więc będzie to bodziec wewnętrzny, czyli jakaś myśl, jakieś przewidywania spotkania danej osoby, jakieś wyobrażenie, jakieś przypomnienie sobie ostatniej sytuacji. Dlatego tak wiele osób mówi, że mielimy i mielimy w głowie pewne sytuacje, które się niedawno wydarzyły, I odczuwamy w bardzo taki żywy sposób emocje, które wtedy doświadczaliśmy ich, a czasami nawet mówimy o tym, że te emocje są większe. Czyli widzieliśmy jakąś osobę, która nas zdenerwowała, zgodziliśmy się wtedy na coś, na co się nie chcieliśmy godzić, co nawiązuje do mojego wcześniejszego filmu. No i nasza reakcja emocjonalna, kiedy sobie to przypominamy, że kolejny raz ktoś przekroczył nasze granice, nie jest taka jak wtedy, ale jest jeszcze większa, ponieważ mamy większą złość na siebie. A więc widzicie wyraźnie, że takie emocjonalne reakcje naszego ciała pojawiają się automatycznie i są zbyt szybkie, żebyśmy mogli w jakiś sposób je zatrzymać. Natomiast tu przechodzimy do tego, co jest kluczem do zapanowania nad swoimi emocjami. Przechodzimy do tematu uczuć. I uczucia to są po prostu interpretacje naszego mózgu na temat tych emocji, które się pojawiły. To jest ta nasza nakładka z tej naszej głowy, jak my rozumiemy daną emocję. Czyli co z tym naszym ciałem się dzieje, to my nadajemy znaczenia swoim emocjom i w ten sposób tworzymy swoje uczucia. A więc można powiedzieć, że emocje po prostu traktujemy jako reakcję na jakiś bodziec, zewnętrzny czy wewnętrzny, a później na bazie tego, że my interpretujemy, co w danym momencie czujemy, pojawia się nasze uczucie. I takie emocje są po prostu takie surowe, takie automatyczne. To jest po prostu reakcja naszego ciała. Natomiast kiedy pojawia się już taka głębsza refleksja, kiedy pojawia się świadomy proces, wtedy mówimy już o uczuciach. To jest trochę głębsze i bardzo specyficzne dla człowieka zachowanie, kiedy na bazie jakichś automatycznych emocji pojawiają się dużo głębsze uczucia. To nasze zrozumienie sytuacji. A więc można śmiało powiedzieć, że uczucia są bardziej złożone i obejmują taką świadomą interpretację danego zjawiska, danej sytuacji, danego bodźca. A więc my jako ludzie i nasze mózgi nadajemy po prostu znaczenie naszym emocjom i to właśnie z tego tworzymy swoje uczucia. I to jest bardzo indywidualna dla nas sprawa, bo zależy to od tego, kim my jesteśmy. Nasze doświadczenia również wpływają na to, jakie uczucia się w nas pojawiają i to jest bardzo dobra dla nas wiadomość. To jest właśnie cały ten klucz do zapanowania nad swoimi emocjami nawet. I zaraz o tym wam opowiem, bo chodzi o to, że twoje uczucia zależą od tego, kim jesteś, a nie tylko od tego, co ty czujesz. Bo pamiętaj, że to, jak ty odbierasz swoją rzeczywistość, to tak naprawdę zawsze jest jakaś nakładka, jakiś filtr, przez który ty patrzysz na tę rzeczywistość. I zobacz, że dwie osoby dokładnie w takiej samej sytuacji zewnętrznej mogą czuć się zupełnie inaczej, bo mają inne doświadczenia, z innymi rzeczami im się to kojarzy i dlatego mówimy o tym, że uczucia pojawiają się w taki bardzo indywidualny sposób w zależności od tego, kim my jesteśmy. Wiele razy mówiłem wam o filtrze mentalnym, który mamy w swojej głowie I jest on właśnie związany z tym, jak my interpretujemy różne zdarzenia. A więc można powiedzieć, że nasze uczucia są takie bardziej trwałe i są związane z tym naszym takim procesem poznawczym, a więc z obróbką taką na głębszym poziomie naszej głowy tego, co my w danym momencie czujemy. I tu pojawia się mała podpowiedź. A więc my nie próbujemy zatrzymać swoich emocji, bo to jest wbrew naszej naturze. Emocje są automatyczne. Natomiast tutaj zajmujemy się swoimi uczuciami, zajmujemy się zarządzaniem swoimi uczuciami i świadomie zaczynamy planować, jakie odczucia chcemy mieć, a jakich nie chcemy mieć. Robimy więc z tego taki trening. I zaraz Wam powiem, jak przeprowadzić taki swój trening związany z tym, jak interpretować swoje emocje i zamieniać je na właściwe uczucia i w ten sposób zapanować nad całym swoim życiem emocjonalnym. A więc jeżeli zastanawiasz się, jak wykorzystać uczucia do swojego własnego rozwoju, to pomyśl sobie o takiej sytuacji. Możesz odczuwać strach, jednak to nie oznacza, że ty musisz w tym momencie wyjść z danego pomieszczenia, uciec, po prostu pogrążysz się w tym strachu. To wcale to nie oznacza. Chodzi o to, że możesz poczuć strach, pojawi się taka emocja, ale po chwili się opanujesz. I za każdym razem, kiedy opanowujesz ten swój strach, kiedy właśnie wychodzisz z taką interpretacją tego, co czujesz i wiesz, że to jest bezpieczna sytuacja, pojawia się taki większy spokój, pojawia się to uczucie spokoju i opanowania, ty można powiedzieć, że czujesz coś, co jest wbrew twoim emocjom, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem. Niby czujesz strach, opanowujesz się i czujesz już zupełnie coś innego. Czyli ta interpretacja tego, co my czujemy, nadaje tym naszym emocjom takiego prawdziwego, głębszego znaczenia. I bardzo łatwo to pokazać na przykładzie. Bo kiedy ty czujesz taką złość do swojego partnera czy do swojej partnerki, to przecież możesz się opanować, zanim na tą drugą osobę nawrzeszczysz. Jeżeli ktoś jest osobą impulsywną i emocjonalną, taką działającą pod wpływem chwilowych emocji, to zawsze, zanim się zastanowi, to już będzie jakaś agresja, jakaś forma tych agresji słownej i rozładuje ta osoba te swoje emocje. Natomiast nie zawsze tak musi być i możesz się uspokoić. A więc zamiast emocji poczujesz uczucie, które da ci trochę większą kontrolę nad sytuacją. I pamiętaj, że każdy z nas może odczuwać różne silne emocje, które, tak jak mówiłem, pojawiają się w sposób automatyczny, ale dzięki takiej samokontroli i dzięki takiemu świadomemu nadawaniu znaczenia tym emocjom, Możesz po prostu się opanować i możesz zachować się wbrew swoim emocjom, bo ty czujesz tą złość na partnera, ale nie musisz się rozładowywać, wyładowywać na tym partnerze. Natomiast za każdym razem, kiedy ty działasz impulsywnie, działasz pod wpływem emocji, po prostu brakuje ci samokontroli i po prostu brakuje ci takiego treningu w nadawaniu odpowiednich znaczeń dla swoich emocji, a więc nie tworzysz w sposób świadomy swoich uczuć. Te emocje tobą targają i to emocje decydują o tym, jakie uczucie się później pojawi. A pamiętaj, że to ty możesz mieć nad tym wszystkim kontrolę. I kiedy czujesz na początku coś, czego nie zatrzymasz, zawsze możesz nadać temu odpowiednie znaczenie dla ciebie w danej konkretnej sytuacji. I tu pojawia się bardzo ważne pytanie. Zastanów się przez chwilę. Jak często myślisz o tym, jak chcesz się czuć, niezależnie od tego, jakich emocji ty w danym momencie doświadczasz? Jak często się zastanawiasz, planujesz świadomie swoje uczucia, które są dla ciebie ważne? Z jakimi uczuciami na przykład chcesz zakończyć następną rozmowę ze swoim partnerem, ze swoją partnerką? I niezależnie od tych emocji, jakie się pojawią, jakie uczucia możesz zaplanować? I oczywiście potrzebujesz samokontroli, aby zaplanować coś i żeby trzymać się tego planu. Bo z takim problemem często zwracają się do mnie osoby, które chcą przeprowadzić trudną rozmowę ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Natomiast kiedy pojawia się już ta rozmowa, kiedy pojawia się jedno słowo, które działa na nas jak czerwona płachta na byka, no to nasze emocje się już odpalają i już nic nie potrafimy z tym zrobić, tylko reagujemy emocjonalnie. Właśnie dlatego potrzebujemy tej samokontroli, która będzie nam ciągle przypominać, jakie uczucia w tym momencie są ważne. Bo pamiętaj, że emocje tak ewolucyjnie powstały po to, żeby nas chronić. Emocje są potrzebne do takiej szybkiej oceny sytuacji i pokazanie, to jest ważne, skup się na tym. Natomiast my jako ludzie mamy nasze płaty czołowe, które mogą w pewien sposób nadawać znaczenie naszym emocjom. I to, co ty czujesz w danej sytuacji i to, co czuje partner czy partnerka, może być zupełnie inne, bo wasze płaty czołowe, wasz mózg nadał tej sytuacji zupełnie inne znaczenie. Dlatego często ludzie niby rozmawiają o tym samym, a nie mogą się dogadać. Bo rozmawiają na poziomie emocji, które się pojawiły, a nie rozmawiają na poziomie uczuć, które za tymi emocjami podążają. I dobrze się zastanów, czy jesteś osobą, która tylko i wyłącznie podąża za swoimi emocjami, impulsami. Bo jeżeli tak jest, to po prostu brakuje ci takiego treningu samokontroli. I przecież jeżeli jesteśmy ludźmi, to różnimy się od zwierząt właśnie tym, że możemy opanować swoje emocje i zachowywać się wbrew swoim emocjom, wbrew temu, co czujemy, ponieważ pojawiają się zupełnie inne uczucia w w nas, kiedy dana sytuacja się pojawia. Bo jako ludzie mamy po prostu rozwinięte płaty czołowe, abyśmy panowali ostatecznie nad swoimi emocjami. Emocja ma ci coś wskazać i czasami będziesz podążać tą emocją, a czasami ta emocja ci wskaże coś, co ty chcesz zinterpretować w zupełnie inny sposób. A więc chciałbym cię dzisiaj zachęcić do tego, żebyś przyjął czy żebyś przyjęła takie założenie, że twoje automatyczne emocje, bo one pojawiają się automatycznie, nie muszą przejmować kontroli nad tą sytuacją. Bo pamiętaj, że te emocje się pojawiają bez twojej wiedzy. Natomiast uczucia to jest coś, co jest poniekąd pod twoją kontrolą. I to ty jesteś panem czy panią swoich uczuć. I dlatego nie warto mówić, że emocje tobą rządzą. Po prostu warto powiedzieć sobie, brakuje mi treningu w nadawaniu moim emocjom odpowiedniego znaczenia, które prowadziłoby do tego, żebym miał więcej uczuć, które są dobre w moim życiu, do konkretnych sytuacji dopasowane. Brakuje ci tylko treningu. To nie chodzi o to, że emocje rządzą twoim życiem. Chodzi o to, że ty musisz nauczyć się okiełznać te swoje emocje za pomocą dobrej interpretacji, a więc za pomocą zaplanowania pewnych uczuć, które są potrzebne ci w życiu. A więc jak przeprowadzić taki trening związany z wyuczeniem się odpowiednich uczuć? Kluczowe tutaj jest założenie, że jest to właśnie trening. Bo jeżeli ty będziesz w świadomy sposób kształtować te różne sytuacje i interpretacje na te sytuacje, to twój mózg przyzwyczai się do tej nowej rzeczywistości. Ty wytrenujesz sobie taki nowy wzorzec i będziesz go trenować tak długo, aż stanie się on takim po prostu zwykłym nawykiem. Bo pamiętaj, że nasz mózg zawsze, żeby powstały jakieś uczucia, czyli głębsze zrozumienie swoich emocji, wykorzystuje do tego naszą przeszłość, nasze doświadczenie. Nasz mózg, żeby ocenić teraźniejszość, czyli to, co się dzieje, odpowiedź różnych bodźców oraz przyszłość, to, co przewidujesz, że będzie, zawsze korzysta z podpowiedzi twojej przeszłości. A więc jeżeli chcesz zmienić wzorzec, to musisz już w teraźniejszości przerwać te różne złe interpretacje swoich emocji, które ci w jakiś sposób wyniszczają, przeszkadzają ci w realizacji celów, które są po prostu dla ciebie nieodpowiednie. Bo kiedy zaczniesz już dziś tworzyć nowy wzorzec, to za miesiąc, za pół roku ten wzorzec, który zaczniesz tworzyć dziś, stanie się trochę twoją przeszłością i twój mózg będzie czerpał z tego doświadczenie. A więc czym częściej w taki świadomy sposób planujesz swoje uczucia, tym łatwiej ci jest później w taki automatyczny sposób odczytywać te swoje emocje na swoją korzyść, a nie przeciwko tobie. I przykładowo strach może już nie być dla ciebie taki przerażający, taki zły, ponieważ twój mózg wie, jak sobie radzić z taką sytuacją, kiedy ten strach się pojawi i po prostu wiesz, co w tym wypadku zrobić. A więc rośnie poczucie kontroli, rośnie poczucie opanowania w twoim życiu. I jeżeli chcesz zmienić swoje obecne reakcje emocjonalne, to możesz właśnie je zmienić poprzez zmianę swoich uczuć. A więc pojawia się automatyczna emocja, pojawia się twoja interpretacja i twój mózg się uczy nowej reakcji. Nie musisz się wściekać, nie musisz wybuchać. Możesz w tym momencie się uspokoić. I jeżeli ten trening powtórzysz wystarczająco dużo razy, wtedy na bazie twoich pojawiających się automatycznie emocji pojawi się zupełnie nowa reakcja. I zamiast się wściekać tak nawykowo, ty się uspokoisz nawykowo. I oczywiście pewne dawne emocje będą się pojawiać, bo to jest coś z natury ludzkiej. To jest coś, do czego przygotowała nas ewolucja. I przykładowo taki strach nadal będzie się pojawiać, natomiast twoja interpretacja automatyczna, na początku wymuszona świadomie, teraz już właśnie z tego automatu będzie inna. Już ten strach nie będzie taki przerażający, bo ty masz inne wzorce. I tu warto pamiętać o jeszcze jednej rzeczy, bo my często skupiamy się na emocjach, które się pojawiają w kontekście z tymi rzeczywistymi bodźcami ze świata zewnętrznego. Natomiast pamiętaj również, że twój mózg nadaje znaczenie myślom, które ciągle i ciągle mielisz w swojej głowie. I wielu moich klientów mówi o problemach z partnerem, z partnerką czy z rodzicami. I przykład jednej z klientki, która mówi: moja matka doprowadza mnie do szału. To jest taki stary wzorzec tej klientki, bo ta klientka stresuje się na samą myśl, że zaraz będzie miała kontakt ze swoją matką. I żeby przerwać ten wzorzec, to ta osoba musi zacząć tą sytuację interpretować w inny sposób. A więc przychodzi jej do głowy taka myśl: zaraz będę mieć kontakt z moją matką. I zamiast właśnie mówić sobie, moja matka doprowadza mnie do szału, jaki był stary wzorzec, można sobie powiedzieć, kocham swoją mamę, ale wiem, że nasz sposób patrzenia na świat jest zupełnie inny. Ja ją szanuję, ale nie muszę słuchać wszystkiego, co do mnie mówi, bo ona tak naprawdę nie ma realnego wpływu na moje życie. Jej słowa nie mogą mnie już zranić i jej słowa nie mogą wytrącić mnie z równowagi. Zobacz, jak tu bardzo się różni ta interpretacja, którą mamy teraz w głowie, od tej interpretacji automatycznej moja matka doprowadza mnie do szału. Wiele osób ma takie przekonanie w swojej głowie, natomiast to właśnie ta nakładka Ten nasz sposób myślenia o naszych emocjach może zmienić wszystko, bo ciągle jeżeli powtarzasz sobie, matka doprowadza mnie do szału i ciągle nakręcasz się na tą sytuację, to ta matka zawsze cię będzie doprowadzać do szału. Ale jeżeli sobie powiesz, matka nie ma na mnie wpływu, nie może mnie zranić, może sobie różne rzeczy mówić, a ja po prostu tego nie słucham. Ja ją szanuję, ale nie musimy się zgadzać we wszystkim, to ta twoja interpretacja, jeżeli się będzie powtarzała wystarczającą ilość razy, wtedy nada innego znaczenia twoim emocjom. I tu na koniec chcę ci podpowiedzieć kilka pytań, które mogą ci pomóc zrozumieć lepiej swoje emocje, zaplanować lepiej swoje uczucia. A więc pierwsze pytanie, czy twoim życiem rządzą takie surowe, czyste, automatyczne emocje, czy może uczucia, które są taką świadomą interpretacją? Czy wykorzystujesz swoje płaty czołowe, żeby zapanować nad swoimi emocjami i stworzyć z nich właściwe uczucia? Czy cały czas działasz pod wpływem impulsów? Zastanów się, jakie emocje pojawiają się najczęściej w twoim życiu i czy na bazie tych emocji pojawiają się różne uczucia. Czy te uczucia są zgodne z twoimi celami, z twoimi wartościami, z twoimi potrzebami. I czy te emocje pozwalają ci budować życie, które ma dla ciebie głębszy sens, czy raczej cały czas wpędzają cię w jakieś kłopoty i kierują cię w stronę autosabotażu. Zastanów się, jakich emocji chcesz więcej doświadczać. Wtedy stworzysz więcej sytuacji, w których te emocje mogą się pojawić. Ale przede wszystkim zastanów się, jakie emocje możesz inaczej zinterpretować, a więc stworzyć inne uczucia, które będą dla ciebie bardziej sprzyjające w życiu. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie już tą różnicę pomiędzy emocjami, które są automatyczne, a uczuciami, które są bardzo ludzkie, które wynikają z naszej interpretacji i które mogą wszystko zmienić w naszym życiu. Bo jeżeli zmienimy ten wzorzec, ten automatyczny wzorzec reakcji emocjonalnej i zbudujemy świadomie swoje uczucia, to też w pewien sposób zapanujemy nad swoimi emocjami i w końcu będziemy mieli wrażenie, że przejmiemy stery naszego życia, że będziemy mieli to życie bardziej pod kontrolą, ale że będziemy mieli też więcej satysfakcji, bo każdy z nas może planować swoje uczucia, tylko musimy trochę więcej samokontroli tutaj wykazać i trochę większej świadomości. A więc moim zdaniem zrozumienie uczuć to klucz do prawdziwego rozwoju osobistego.